Halo i serdecznie witam Was, moi kochani widzowie. Po dłuższej przerwie chciałam Wam krótko opowiedzieć, co się u nas dzieje, u mnie w ogóle w rodzinie, w Centrum Harmonii. No, bardzo mało czasu ostatnio miałam, bo mamy bardzo dużo gości się zgłasza, nie tylko polskojęzycznych, niemieckojęzycznych bardzo dużo. Po występie u Michaela Vogt w Querdenken po prostu mam taki nawał zamówień moich olejków Gracja Öl, także mam bardzo dużo pracy i biurowej, i po drugiej gości. Chodzi o leczenia, o medytację i tak jak wiecie, już Was informowałam, dużo u nas się dzieje, więc wszystko jest w rozwoju i chciałam podziękować serdecznie wszystkim, wszystkim gościom, którzy u nas byli, uczestniczyli w zajęciach, w leczeniu w naszym Centrum Harmonii i bardzo, bardzo pozytywne zostawili po sobie wspomnienia. Tęsknimy za Was, rozmawiamy o Was bardzo często, więc w tej chwili mam bardzo króciutką pauzę, bo następnych gości się spodziewamy. Więc jeżeli, moi drodzy, ktoś planuje do nas przyjazd, to prosimy 6 tygodni wcześniej. Chodzi o rezerwację, bo mamy ograniczone i miejsca, no i naturalnie wielkiej grupy nie możemy naraz po prostu poświęcić czasu, a chcemy chętnie spędzić czas z każdym i pojedynczo, i w tych małych grupkach. Poza tym, tak jak wiecie, mieliśmy przestój, nie było ciągłości z wysyłkami olejku. Teraz już wszystko się ustabilizowało. Tak jak powtarzam, w Polsce wszyscy, którzy z Polski chcą olejek, to bardzo, bardzo proszę do pani Ireny. Tam u niej, bo ona, te olejki idą do niej po prostu i tam jest taniej, bo zaoszczędzacie na drodze wysyłce. Na mojej stronie www.hellseher.es, jak się na buteleczkę Gracja Öl kliknie, wchodzicie na tą stronę i tam jest wszystko podane. Tak samo jak z Anglii jest pani Renata, a resztę no, bezpośrednio u nas. Także mam nadzieję, że już dużo ludzi, którzy z problemami skórnymi już zapoznali się z moim olejkiem, a mam dużo odzewów, mailowych i przez Skype'a. Cieszę się z tego, że już są wyleczania chorób skórnych. Cieszę się, że ludzie doznają tego sami na własnej skórze, bo ja Wam opowiadać mogę. Tak, wiecie, mamy już 10-letnie jubileum mojego olejku, także doświadczeń mamy mnóstwo, mnóstwo, a ci nowi, którzy dochodzą, mają zainteresowanie, doświadczają po prostu sami. Nie chcę nikogo przekonywać. Mamy teraz taki nawet fajną, lekki design jest zrobiony, ale to z udoskonaleniem do używania, tak żeby nie, jest z takim dzióbkiem, się po prostu lepiej się wylewa, troszeczkę jest inniej, ale lepiej i więcej moderny. Także nie mamy już żadnego zastoju z wysyłkami i zapraszamy chętnie do źródła młodości, do samego pięknego wyglądu, no i naturalnie na zdrową skórę. Skóra zdrowa, organizm zdrowy. Poza tym, tak jak powiedziałam, zbliżają się teraz, zbliża się turystyczny sezon u nas w Hiszpanii, teraz od połowy kwietnia. Także, kochani, kto planuje urlopy, planuje ze mną spędzić też czas, także proszę o wcześniejsze zawiadamianie. Do mnie mailem, piszcie maile, dzwońcie albo na Skype'a. I jeszcze jedna sprawa, to Teresa Korol ode mnie odleciała prosto na zlot zwolenników NTV we Wrocławiu u Janusza Zagórskiego. No, przekazała Wam pozdrowienia. Cieszę się, że dotarły. Obejrzałam ten program. No, jakbym była zaproszona albo wspomniana, z chęcią bym z moim mężem też tam przyjechała. Nie jako do wystąpienia, po prostu jako, żeby z Wami spotkać się, zobaczyć i w ogóle z Wami wszystkimi i osobiście Was pozdrowić, ale nie stało się tak. To nic, dlatego jeszcze raz ode mnie serdeczne, serdeczne pozdrowienia od mojej rodziny, od moich zwierzaczków. Luna, kom Luna, chodź Luna. I także widzicie, pogodę mamy piękną. Wiele atrakcji Was oczekuje tutaj. Także jak zapowiedziałam, mieszkanie jest przy morzu, przy porcie jachtowym. Macie 5 minut na nogach na plażę, która jest długości 20 kilometrów. Klimat, mikroklimat tutaj. No, nie chcę wspominać o spotkaniach z obserwacjami UFO. Ja nie mówię tylko od siebie, już moi goście mają sami nagrania, sami zdjęcia robili.
Dużo właśnie od moich gości dostał Waldemar Czarnecki. Pozdrawiam, Waldemar. I opracowuję wszystko. Mamy udowodnione, że tutaj są moi przyjaciele. No i raz się dają, raz się nie dają, a w większości się dają i nawet moim gościom się filmować, fotografować i te przeżycia są po prostu dodatkowo na żywo. Więc zachęcam Was jeszcze raz. Poza tym Teresa Korol przylatuje często tutaj. Jeżeli ktoś sobie życzy regresji hipnotycznej z Teresą Korol, to bym bardzo prosiła, żebyście bezpośrednio wchodzili na jej stronę, czy tam jest kontakt do niej. Spytajcie się, kiedy ona jest tutaj u nas w Denia. Chodzi o terminy, żeby to wszystko się zbiegło i także zapraszam jeszcze raz bardzo, bardzo serdecznie i mam nadzieję, że z dużo, dużo z Was będziemy mieli okazję osobiście się spotkać tutaj u nas i życzę Wam dużo, dużo wrażeń i przeżyć. Przede wszystkim, jeżeli ktoś ma jakieś problemy cielesne, duchowe, czy sam nie wie, po co tutaj jest, dlaczego tutaj jest, chętnie stoję dla Was w rozwiązywaniu tych problemów, zagadek, zagadnień, no i naturalnie całkowitego wyleczenia, co już goście, którzy byli, mogą to potwierdzić sami i cieszę się z tego. I tol, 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 życzę Wam wszystkim samego zdrowia, samej radości i dobrych myśli. Jeżeli to wszystko będziecie razem mieli, to pójdzie wszystko jak po maśle i zmiany będą szybsze, jak oczekujecie. A wiadomości mam bardzo, bardzo dużo. To są takie przekazy, ale nie będę ogólnikowo tego mówić. Będziemy rozmawiać na spotkaniach, jak będziecie ze mną bezpośrednio. I przede wszystkim już mam Daniel, mój literat, już skończył pierwszy manuskrypt i w języku polskim, niemieckim, pierwszy tom książki, która się nazywa, czy będzie się nazywa Za kurtyną tętni życie. I w tej chwili szukamy tylko wydawnictwa w Polsce, który będzie miał zainteresowanie moją książkę wydać, bo drugi tom, on do mnie przylatuje, będziemy pisali tutaj.
A w języku niemieckim to ma zainteresowanie, bardzo prawdopodobnie Jan von Helsing wyda, weźmie w swoje ręce wydać w języku niemieckim. Więc jeżeli dotrze do kogoś, kto ma kontakt do jakiegoś porządnego, mówię porządnego wydawnictwa, to zachęcam i zapraszam, skontaktujcie się ze mną i będę się cieszyć. Naprawdę jest bardzo dużo to tam wiedzy przeze mnie przekazanej. Jest bardzo burzliwa historia tam przedstawiona i w tym roku na pewno ukaże się już na rynku moja książka i w polskim, i w niemieckim języku, także kochani, zapraszam. Jest u mnie też bardzo burzliwy czas, ale dajemy sobie radę, bo jeden drugiego wspiera, bez czegokolwiek mówienia, rozumiemy się i tak musi być i życzę w każdej rodzinie tego samego. Także całuję Was, do usłyszenia, do zobaczenia i namaste.